Witajcie moi drodzy w kolejnym odcinku. W dzisiejszym odcinku e, chciałbym zrobić takie podsumowanie może kilku innych moich odcinków. Za dużo razy mówię odcinki. Ogólnie temat będzie o regeneracji po raz kolejny e, akumulatorów we wkrętarkach. Zapraszam Was do oglądania. Więc chciałbym w tym odcinku wszystko tak jakby usystematyzować, bo fakt, mam to rozbite na kilka odcinków, więc jeszcze raz chciałbym w jednym odcinku powiedzieć, jak wymienić e, baterię w waszej wkrętarce czy innym elektronarzędziu, aby to było poprawne. W opisie będziecie mieli linki do moich poprzednich filmów, które mają jakieś znaczenie w tym temacie. I w pierwszym linku zobaczycie, jak ja regenerowałem wkrętarki za pomocą ogniw odzyskanych praktycznie za darmo z laptopów. Jakie są tego plusy? Jeżeli to jest wkrętarka, która ma iść i tak na wywalenie, a ogniwa takie macie pod ręką, albo możecie je zdobyć tak jak ja za grosze, możecie je regenerować, pamiętając o tym, że są to ogniwa niskoprądowe, więc pewnie dużo szybciej się zajadą. Może wkrętarka chodzić słabiej. Ewentualnie możecie zwiększyć też napięcie, jeżeli pozwala Wam na to gabarytowo wkrętarka, no, jej, jej obudowa baterii. Ogólnie będziemy tutaj mówili o dwóch przypadkach. Pierwszy przypadek, kiedy macie jakąś starszego typu wkrętarkę, gdzie nie ma akumulatorów litowych, czy to litowo-jonowych, czy to litowo-polimerowych, czy tak dalej. Tam wkładacie sobie ogniwa, które prawdopodobnie kupicie na Allegro i nic, najlepiej takie same, jeśli tam były na przykład Nihamy, to wkładacie Nihamy, N C D to N C D i tak dalej. I w tym przypadku nic nie musicie robić, tak? Ładowarka pozostaje nadal ta sama i tak dalej. W momencie, kiedy macie wkrętarkę akumulatorową, która była już na jakieś ogniwa litowe, czy to litowo-jonowe, czy polimerowe, i wkładacie tam ogniwa litowo-polimerowe i tak dalej, również wystarczy sama wymiana, tak jak ja Wam pokazywałem, na takie ogniwa. Jeżeli chcecie, jeżeli to będzie Wasza główna wkrętarka do jakichś mocniejszych zadań i tak dalej, jasne, polecam Wam kupić takie jakieś lepsze ogniwa, wysokoprądowe, ponieważ będzie zdecydowanie mocniejsza, nie będą się one tak grzały, bo będą też przystosowane do takich obciążeń. Jeżeli to jest jakaś Wasza wkrętarka, którą kupiliście za dziesięć złotych i wkręcacie nią raz na ruski rok śrubkę w szafie, w moim przypadku sprawdza się zwykła bateria z laptopa, niskoprądowa, Co Wam mogę powiedzieć? Na pewno Wam to nie wybuchnie. Przetestowane. No chyba że włożycie jakieś chińskie ogniwa, Bóg wie jakie. Tamte ogniwa nawet jeżeli coś, to mają zabezpieczenia. Jeżeli wkładacie takie same ogniwa, jakie były w tych bateriach, wtedy nie musicie martwić się o ładowanie tego. Ale dostaję mnóstwo wiadomości od Was, jak przerabiacie na przykład wkrętarki z Nihamów, N I C D i tak dalej, przerabiacie je na, na litowo-jonowe najczęściej. I co wtedy zrobić z ładowaniem? Poświęciłem kolejny odcinek, który macie tam w linku, gdzie mówiłem, jaka jest specyfikacja ogniw e, litowych. Różnią się diametralnie zupełnie od e, starszego typu ogniw. Jest całkowicie, są inaczej całkowicie ładowane. W tamtych ogniwach najczęściej szukamy po prostu delta V i kończymy ładowanie. Tutaj mamy ładowanie C C C V, także to całkowicie inaczej wygląda. Jeżeli przerabiacie ze starych ogniw, starych rodzajów ogniw, czyli N I C D, Nihamy i tak dalej, na litowe jakieś, pamiętajcie, nie możecie tego za żadne skarby ładować tą samą ładowarką, którą mieliście w zestawie. Tutaj musicie już przerobić moduł ładowania. Jak to zrobić? Są różne sposoby. Ja zrobiłem na przykład w takiej podróbie Makity, e, też w odcinku to jest, zrobiłem to w ten sposób, że jest tam koszyczek, bardzo łatwo mogę wyjąć te baterie, jak zwykłe paluszki, włożyć naładowane, tamte dać do ładowarki, paluszki. Mając na myśli paluszki, mówię o ogniwach osiemnaście sześćset pięćdziesiąt. Wyciągam je, ładuję, wkładam inne naładowane i tak dalej. I u mnie to w ten sposób działa. Inny sposób, jeżeli miejsce Wam na to pozwoli, możecie w koszyku zamontować taką ładowarkę wraz z balanserem. Balanser to będzie takie coś, co Wam będzie ładowało ileś ogniw na raz i musicie zrobić wyprowadzenie wtedy na taki balanser. Czym to ładować? Wydaje mi się, że w tym momencie ładowarka modelarska będzie zdecydowanie najlepsza. Jeszcze raz to podkreślę. Jeżeli, jeżeli zabieracie się do tego, takiego czegoś, fakt, można praktycznie za darmo, za groszowe sprawy e, zrobić sobie fajną wkrętarkę do jakiegoś takiego drobnego majsterkowania za groszowe sprawy. Ewentualnie, jeżeli macie jakąś lepszą wkrętarkę, jest to wasza główna wkrętarka, kupujecie ogniwa e, nowe. Mówię tutaj cały czas o raczej litowych już ogniwach, które są najczęściej w użytku, e, wysokoprądowe i takie wkładacie, przylutowujecie sobie tam, czy, bo nie musicie też koniecznie zgrzewać tego. Mam zgrzewarkę i powiem Wam, że chyba tylko raz używałem ją do zgrzewania ogniw, a raczej lutuję je. Nie jest to wbrew pozorom takie trudne. I pamiętajcie raz jeszcze, mega turbo ważna rzecz. Musicie ładować ogniwa w taki sposób, w jaki one chcą być ładowane. Czyli jeszcze raz podkreślam, stary typ ładowarki, przerabiacie starą baterię, nie ładujecie i wkładacie nowe ogniwa, w sensie nowe, mam nadzieję, mam na myśli technologię, czyli litowo-jonowe i tak dalej, litowe. Nie macie prawa ładować ją tą samą ładowarką, bo grozi to w, Nie wiem, w stu procentach może nie, bo jeżeli będą dobrze zabezpieczone ogniwa, to tylko gazy się wypuszczą dosyć trujące, ale w wielu przypadkach mogą one po prostu Wam powybuchać. Więc jeżeli ktoś mnie będzie jeszcze raz pytał, jak ładować takie ogniwa i tak dalej, popełniłem pewien błąd właśnie w tym, że te filmy porozbijałem. Kiedyś nagrałem o tym, jak odzyskiwać te ogniwa, później jak regenerować wkrętarkę. Tam popełniłem w ogóle błąd, mówiąc na miliamperogodziny ampery, co dużo osób na mnie krzyczało na to. No i macie rację w zasadzie, tak? Podobało się, łapa. Nie podobało się, taka łapa. Nie ma jeszcze neutralnych łap, ale pewnie niedługo będą. Wbijajcie na Face'a, Instagrama i do zobaczenia w następnym odcinku już niebawem. Pozdro pięćset, sześćset, siedemset.